Siemaneczko, z tej strony Adam PRO. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w War Machines. Tak, dlaczego powróciłem do tej serii? Bo mamy nowy event, nową zbroję wielkanocną. Tak, zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie. Zrobię wam teraz takie ciche przejście. A, i ogólnie możecie zasubskrybować kanał, bo to jest za darmo, a za darmo to jest fajna cena. Polecam! No, to jak już sobie zobaczyliśmy tą zbroję, to wiecie, co robimy? No, przechodzimy do zobaczenia. Przechodzimy do zobaczenia mocy tej zbroi. Jak to działa? Już wam pokazuję, patrzcie. Zgadnijcie, co to robi. Dobra, powiem wam. Tak. Macie dwie próby na to. Na ten, że jakby, wiecie, dwa ataki. I co ja mam tu za bardzo powiedzieć? No ja za bardzo nie wiem właśnie, co mam powiedzieć, no. Po prostu teleportujecie się do osób, które są w pobliżu was i wtedy, jak się teleportujecie, to przylepiacie do tej osoby minę. Tak, pewnie powiecie, że to słabe. Nie, to nie jest słabe, bo zadajecie tym 40 HP aż. Tylko jak jest przy was jedna osoba, to nie przylepiacie jej paru min, tylko jedną. Tylko to jak jest parę osób, to to działa, że teleportujesz się do pobliskich osób, przylepiasz minę podczas teleportacji i od razu uciekasz i wiesz, o co chodzi. I tutaj bijesz. Tak. No, to my sobie raczej już polecimy, no bo już sobie zobaczyliśmy tą zbroję, jak działa. No, tak bardzo fajna jest, no. Ja tutaj ją polecam, bardzo fajnie, fajne tutaj królicze uszy, no. 7 codziennych zadań trzeba robić i 100 złotych jajek trzeba zebrać, żeby ją zdobyć. No, bo zbliżamy się do końca. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Możecie za to zostawić suba i lajka. No, a ja już tak nie przedłużam. I no, polecam wam, bo naprawdę to jest dobre nawet, dobre nawet. No, fajnie ta zbroja wygląda. I co ja mam tu jeszcze powiedzieć?